Siemka, tutaj z tej strony Damian z kanału Junior Sport. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na moim kanale. No i czas przyszedł na małe wyjaśnienie i na małą taką decyzję, której raczej nie chciałem podejmować, ale niestety muszę. Lecimy. No dobra, słuchajcie, już wróciliśmy, także bardzo dużo się zastanawiałem, jak mam, jak mam to o tym wam wszystkim powiedzieć. Bardzo doceniam każdy miły komentarz w moim kierunku, żebym nie kończył z YouTube'ą, żeby ten, słuchajcie, to nie jest film, który mówi, że koniec z YouTube'ą już masakrycznie na pewno, ale bardzo muszę was rozczarować, bo mam dla was taką dosyć, no, może ciekawą informację, ale też troszeczkę niepokojącą. Na pewno to będzie informacja taka, której raczej byście się nie spodziewali. Słuchajcie, oficjalnie na jakiś czas znikam z YouTube'a. Powód jest prosty, ze względu na to, że teraz są kluczowe dni dla mnie i dla mojej rodziny. Tak jak wam kiedyś powiedziałem, że nie chcę mojej rodziny w ogóle wrzucać w obręb kamery. Też nie będę wrzucał jakichś dziwnych materiałów, pokój mojego synka czy coś w tym stylu, bo to nie ma sensu, bo ja powiedziałem, że dla mnie rodzina jest ważniejsza i nie chcę po prostu też, żeby oni byli na kanale tutaj opublikowani, bo po prostu nie chciałbym, żeby po prostu moja rodzina tutaj była raczej e, stroną forfanową, tylko po prostu rodzina to jest po prostu rodzina i nie chciałbym po prostu też ich tam mieszać w środek mojego świata, czyli na YouTube. Zapytacie się mnie pewnie, co będzie dalej. No słuchajcie, nie kończę z YouTube'ą na pewno, bo y, nie chciałbym, y, nie chciałbym was tutaj niepokoić. Na pewno z YouTube'ą nie skończę, bo raczej y, to jest dla mnie taki fan o odbiegnięcie troszeczkę od rzeczywistości. Wiem, że dużo materiału, długo materiały się może nie pojawiały, ale y, przyszedł ten moment, kiedy muszę to ogłosić. A jest taki motyw, że znikam z YouTube'a y, na pewno na jakiś tam czas. Y, słuchajcie, no przyszedł ten moment, kiedy no muszę po prostu zająć się swoją rodziną. Sprawy rodziny są, wiecie o co chodzi, są bardziej ważniejsze, sprawy są mniej ważne i bardzo ważne i właśnie rodzina się mieści w tej skali, gdzie rodzina jest najważniejsza. Ciężko mi o tym mówić, bo wiem, że dużo ludzi mówiło, że, że pewnie będę grać na PlayStation cztery w FIFA już w dzień premiery. Niestety, od razu wam mówię, PlayStation cztery już będę mieć, ale niestety od razu wam mówię, nie będę grać w FIFA w dniu premiery, ponieważ nie będę mieć raz, na, nie będę miał na to czasu, a dwa, będę chciał się zająć po prostu swoim, swoim życiem prywatnym. Trochę muszę wszystko poukładać, ponieważ no nie jest to sprawa łatwa i mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. No i zaczynając od wszystkich takich moich wymien-, wymiennych współczynników, dlaczego tak się będzie działo, bo po prostu chcę skupić się na y, Na, na rodzicielstwu. E, jak już pewnie wiecie, e, syn już jest w drodze. E, praktycznie zostało dwanaście dni, kiedy mój synek e, się urodzi. Nie wiadomo, jak to będzie dalej, bo wiecie, jak to jest e, e, z medycyną. E, czy się urodzi teraz, czy przed terminem, czy po terminie. Nie będę wam może wchodził w szczegóły, ale pewnie wiecie, o co chodzi. No i słuchajcie, no yy, na pewno nie zostawię was yy, samych tutaj, bo yy, ci, którzy może nie wiedzą, bardzo bym was chętnie zachęcił do chodzenia na kanał Predator dwadzieścia osiem X D. Tam możecie siedzieć, możecie mnie nawet spotkać, bo czasami zdarza się, że na jego streamach jestem, bo wiadomo, no nie mam czasu, też praca, obowiązki, wszystko. Yy, no nie jest to łatwe tutaj też pogodzić to wszystko, yy, więc mam nadzieję, że tam się u niego też spotkamy. A jeśli ktoś by chciał bardzo już, y, tak zobaczyć mnie, y, na y, jakichś materiałach, to zapraszam Was na TikTok. Y, Kończąc ten cały materiał, mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę i wyrozumienie dla mnie, ponieważ w życiu każdego mężczyzny przychodzi taki moment, że trzeba wszystko postawić na jedną kartę, po prostu oddelegować się delikatnie od, y, gier, od tego wszystkiego, bo doszedłem do wniosku, że gry nie dadzą mi szczęścia, nie da, nie da mi szczęścia też streamowanie na razie. Jedyne, co mi może dać szczęście, to po prostu patrzeć, jak mój potomek będzie się przy mnie rozwijał, będzie rósł i może kiedyś w przyszłości przejmie kanał albo założy swój. E, Więc mam nadzieję, że nie zanudziłem Was. Zostawcie jak największą łapkę w górę i zobaczymy się na pewno jeszcze nie raz. A, na, a tym sposobem na razie się z Wami żegnam. To był Damian z kanału Junior Sport. A jeśli będziecie chcieli wiedzieć, kiedy wrócę, zaglądajcie na mój fanpage na Facebooku. Na razie i ostatni raz się kłaniam. Siemano.